Jak ocenisz swoje dzisiejsze skoki?
E, próbnego nie będę oceniał, bo tam nie ma co mówić, a jeżeli chodzi o zawody, to całkiem przyzwoicie. Taki normalny skok, dobry. Są punkty. Pierwsze w tym sezonie, to mnie, to mnie cieszy. Wiadomo, chciałoby się więcej i lepiej, ale małymi krokami. I żeby tak załapać taką systematyczność, będzie dobrze.
A jeśli chodzi o warunki, mm, nie było szans na przeprowadzenie tej drugiej serii. Jak ty na to patrzysz?
No, to nie nasza decyzja, to decyzja jury i myślę, że no, ciężko by było. Byłyby chyba długie przerwy i momentami pewnie mogłoby być troszkę niebezpiecznie, bo tam był dość mocny przeciąg na tej buli, ale trzeba to zaakceptować. Wiadomo, że chciałoby się skakać dwie serie normalnie, yy, rywalizować w tych zawodach, ale, <laughs> ale no, czasami pogoda płata figle i nie da się z tym wygrać.
Masz jakieś cele przed konkursami w Zakopanem?
Yy, oddać takie skoki jak dzisiaj. Takie jak dzisiaj w tym konkursie i przy odrobinie szczęścia jeszcze i wszystkim jak dobrze spasuje, to, to będzie naprawdę okej.
A publiczność, a raczej jej ilość, mm, pomaga ci, pomaga ci, czy...
Jak zawsze wspaniała. <laughs> Pomaga, oczywiście, że pomaga. Jest sympatycznie, dobrze. Atmosfera na tych naszych tutaj polskich konkursach jest, no jest yy, niespotykana i myślę, że ciężko gdziekolwiek jeszcze na świecie taką, takie konkursy z taką publicznością zobaczyć.
Dziękuję i życzę powodzenia.
Dziękuję.